Mam trochę pecha i przepraszam Państwa, że długo mnie nie było tutaj w tym czy na tym blogu, ale chorowałem. Właściwie choruję nadal jeszcze. Że taka specyficzna choroba nazywa się półpasiec. Trochę śmieszna przez to. Przez ostatnie dwa tygodnie byłem wyłączony. Ale już jestem, mam nadzieję, że później będę częściej. Wiele ciekawych pytań i wiele pretensji do mnie także o to, że, że mnie nie ma. Z jednej strony to są przyjemne oczywiście pretensje, bo to znaczy, że może lepiej byłoby, gdybym był. Ciekawe pytania. Przede wszystkim związane z tym, o czym mówiliśmy ostatnio, czy mówiłem ostatnio, czyli z kwestią panowania. Co zrobić ze zwyczajem coraz częstszym zwracania się przez zwierzchników do podwładnych po imieniu, a w każdym razie per ty. Jestem przekonany, że w wielu przypadkach tak właśnie jest, że ci zwierzchnicy uważają to za sympatyczne, familiarne. Oczywiście nie oczekują, że do nich także się będzie mówiło per ty. Są oczywiście firmy, w których to jest wzajemne, ale w wielu przypadkach tak nie jest. Ja obserwuję to także na uniwersytecie. Profesorowie zwracają się już nie do, tylko do studentów, chociaż to jest naganne, ale do młodszych kolegów per ty, a w każdym razie mówią o nich imionami. To Ania to zrobi, to tam Franek to, to załatwi. To czasami wskazuje na pewne rodzinne, rodzinne stosunki, jeżeli wiek tak bardzo różni profesora od magistra, zwłaszcza kiedy to jest jego wychowanek, no to można by to jakoś uzasadniać, ale generalnie byłbym przeciwko. Już bardziej gramatycznych moją uwagę zwróciło coś, co później zresztą także dyskusję wywołało. Czy można mówić, że jest wiele Polsk? O ile możemy akceptować nawet formę liczby mnogiej od Polska, tak jak dwie Polski, tym Polskom, to ta forma dopełniaczowa kogo czego Polsk wydaje nam się bardzo dziwna, także fonetycznie, także graficznie, bo jak to zapisać, tyle spółgłosek. I chyba to głównie stoi na przeszkodzie, bo gdybyśmy mówili o Hiszpaniach, różnych Hiszpaniach, że jest wiele Hiszpanii i różnym Hiszpaniom akurat możemy oddać hołd, to by nam to pewnie nie przeszkadzało aż tak bardzo. Czy jest liczba mnoga od słowa Polska? Tak. Jest, oczywiście. W ogóle uważam, że każdy rzeczownik, który ma liczbę pojedynczą, ma także liczbę mnogą, chociaż nie często czasem używaną. Zapraszam Państwa do dalszych pytań. Oczywiście będę tu próbował mówić o własnych rzeczach. Ostatnio na przykład no, sporo mówi się o kampanii wyborczej i o tym, w jaki sposób język przez tę kampanię i przez używanie tego publicznego języka coraz ostrzejszego, jak język się brutalizuje. Nie wiemy zresztą, czy to język sam się brutalizuje, czy to my go brutalizujemy, a może to on nas także brutalizuje i sprawia, że jesteśmy coraz bardziej, no, staramy się być coraz bardziej wyraziści, a przez to także wulgarni. Obniżenie poziomu językowego, obniżenie poziomu dyskursu, no, obiektywnie rzecz biorąc, może sprzyjać no, zepsuciu także relacji międzyludzkich. To właściwie banał, ale nawet powtarzanie czasem takiego banału jest potrzebne, no, żebyśmy nie wpadli w pułapkę. W pułapkę mówienia dosadnego, szczerego, na przykład mówimy teraz brutalnie mówiąc i myślimy tak o sobie. To znaczy, że brutalnie mówiąc, to znaczy tyle, co szczerze mówiąc. Muszę brutalnie powiedzieć, czyli będę szczery. Otóż brutalność wcale to nie, to nie jest to samo, co szczerość. Brutalność to jest nieuwzględnianie uczuć innych, to jest agresywność, dominacja. To są rzeczy nieakceptowalne. Dzisiaj mówi się czasem o agresywnej sprzedaży, o agresywnej promocji, akceptująco, że to niby dobrze, jak się agresywnie promuje i agresywnie coś sprzedaje. Niedługo będziemy o brutalności też, też tak mówili. Na razie jednak jest sporo reakcji na tę brutalność, reakcji pozytywnych, to znaczy negatywnych, takich, które, które ją raczej starają się wykluczyć z dyskursu publicznego. Pozdrawiam Państwa bardzo grzecznie. W każdym razie chcę, żeby tak było.